Restrukturyzacja w C D Projekt Red, Call of Duty na Switchu oraz podsumowanie The Game Awards dwa tysiące dwadzieścia dwa. Te i wiele innych newsów w tym wydaniu Niecodziennika Okiem Deva. Zapraszam. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał Okiem Deva. W dzisiejszym niecodzienniku, czyli nieregularnym podsumowaniu najświeższych wiadomości ze świata gier, mamy dużo ciekawostek, więc zaczynamy. Po pierwsze, C D Projekt Red ewidentnie usuwa ziemniaczki, by zostało samo mięso, czyli mianowicie em, tutaj kasuje sporo pobocznych projektów. Planowany tryb multiplayer do Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem zostaje skasowany i według twórców pewnego dnia w końcu się pojawi, ale w naszym nowym podejściu chcemy trybu multiplayer w każdej naszej franczyzie. Tłumaco-, tłumacząc tutaj na ludzki, nie opłaca się implementować multiplayera na silniku, który wkrótce przestanie być używany. Em, gdy Redzi przeniosą się w pełni na Unreala, który architektonicznie jest tak zaprojektowany, żeby wprowadzić pewną sprawną replikację sieciową, tryb online staje się bardziej prawdopodobny i łatwiejszy do implementacji. Stąd pewnie będzie można się spodziewać, e, gry z elementami online lub full online zarówno w świecie Wiedźmina, jak i Cyberpunka, ale dopiero po przeniesieniu franczyz na narzędzie Epica. No, już teraz zapowiedziano, że gry chociażby z mm, Molasses Flood będą miały elementy online'owe, więc najprawdopodobniej to pójdzie w tym kierunku. E, poza tym twórcy przestaną wspierać Gwinta w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mm, w przyszłym roku twórcy wypuszczą, e, siedemdziesiąt dwie nowe karty i powoli chcą oddać społeczności narzędzia, by sami mogli rozwijać grę. Jestem bardzo ciekaw, jak to rozwiążą, ale dobrze, że wykazują dobrą wolę, by gra po prostu się nie ulotniła. E, jakby tego było mało, Witcher The Monster Slayer w przyszłym roku również zostanie zamknięty i gra w założeniach nieco podobna do Pokémon Go nie znalazła wystarczająco dużego uznania, więc firma Spoko, ciekawa nazwa swoją drogą, która otworzyła projekt, zostanie wchłonięta do szeregu Redów, chociaż jest możliwe, że część ludzi zostanie zwolniona. Mm, firma ewidentnie konsoliduje środki, usuwa wszystko to, co niepotrzebnie generuje koszty i zamyka część swoich eksperymentów, by eksplorować nowe. Mam nadzieję, że pracownicy z pozamykanych projektów po prostu zostaną przesunięci, a nie zwolnieni wciąż. Zdobyte doświadczenia sprawią, myślę, że przy obecnej koniunkturze bez problemu znajdą pracę i lub założą, e, własne studia. Idąc dalej, mody kompatybilne z aktualizacją Wiedźmina trzeciego. C D Projekt Red opublikował listę siedemdziesięciu jeden najpopularniejszych modów do Wiedźmina trzy.
yy, które zostały zweryfikowane przez Redów po aktualizacji next-genowej i w istocie sporo z nich będzie działało bez błędów, inne będą wymagały poprawek. Co ciekawe, kilka z modów będzie dostępne od razu do aktywacji po aktualizacji gry, a ich twórcy znajdą się na liście autorów w oficjalnych kredytach. Takie podejście do graczy to ja rozumiem i szanuję. Twórcy z otwartymi rękami podchodzą do fanowskich modyfikacji, sami sprawdzają po swojej stronie, czy wszystko jest w porządku i nawet wyróżniają niektórych z nich w oficjalnej grze. Oby ocieplanie wizerunku Redów szło wyłącznie w tym kierunku. Listę modów znajdziecie w opisie materiału. Dalej, reboot Uncharted. Powstaje nowe studio First Party dla PlayStation umiejscowione w San Diego, które ma pracować nad rebootem jednej z marek Naughty Dog. Patrząc na ich dorobek, to albo patrzymy na remake Jak and Daxter, albo na Uncharted. Pierwsza gra z serii została wydana piętnaście lat temu, więc reboot jedynki nie wydaje się złym pomysłem, natomiast chętnie bym przytulił nowego Jacka z większą miłością. Wciąż Sony nie potwierdziło niczego, ale podejrzewam, że nie trzeba będzie czekać na informacje zbyt długo. Idąc dalej, Call of Duty na Switchu. Microsoft ujawnił, że podpisał e, z Nintendo umowę, na mocy której jeżeli A B K zostanie wykupione przez Zielonych, seria Call of Duty będzie wydawana na Switchu i w kolejnych, na kolejnych sprzętach Nintendo na przestrzeni najbliższych dziesięciu lat. Microsoft zaznacza, że podany czas jest tylko formalnością i po rozwiązaniu problemów technicznych planują wydawać grę na sprzęty Nintendo poza zadeklarowanym okresem. Jest to kolejny krok Microsoftu, by udowodnić, że przyjęcie A B K przez nich nie wpłynie negatywnie na rynek, a wręcz odwrotnie, do tej pory na Switchu Call of Duty nie gościł, tudzież gościł rzadko. Analogiczną ofertę otrzymało Sony, jednak nie przyjęli jej i dokładają wszelkich starań, by zablokować cały transfer, więc co z tego ostatecznie wyniknie, nie wiadomo. Natomiast faktycznie przełożenie Call of Duty na Switcha, tak żeby to miało te trzydzieści sześćdziesiąt F P S-ów, no to jest problematyczne generalnie, patrząc na właśnie ograniczoną moc Switcha, ale skoro Call of Duty jest już na smartfonach, to jest duża szansa, że jakoś sobie poradzą technologicznie z tym, żeby to wydawać na Switcha, który no niestety jest teraz już na mocy bardzo, bardzo przestarzałego kilkuletniego telefonu. Idąc dalej, proces wobec ZA U M e, umorzony. Dla przypomnienia, Robert Kurvitz i inni pracownicy, byli pracownicy oskarżyli aktualnych prezesów spółki o zdefraudowanie środków około cztery przecinek osiem miliona euro, które miały być przeznaczone na sequel Disco Elysium. Okazuje się jednak, że pieniądze, które wypłynęły z firmy, zostały zwrócone. Tym samym byli pracownicy studia oddalili oskarżenie. Jestem tylko ciekaw, czy tym samym wzajemna seria oskarżeń o tworzenie toksycznej atmosfery i reszta tego typu historii też rozpłynie się po drodze.
I może się okazać, że to element jakiegoś układu pod stołem, na który przystaliby tw- byli twórcy, żeby odwrócić uwagę od swoich grzeszków. Wciąż ważne, że środki na kontynuację świetnego Disco Elysium jednak są i projekt ma szansę powstać. A teraz oczywiście em, temat wydania, czyli Game Awards. Kto wygrał i co zapowiedziano na gali? No to najpierw przejrzyjmy e, zwycięzców w kategoriach. Tylko troszeczkę poprawię chyba ekran, bo jeżeli... O, tak, dokładnie. E, no to tak, e, jeżeli chodzi o Game of the Year, no to wygrało Elden Ring. Tutaj, tak jak już przewidywałem, nieszczególnie mnie to dziwi. Best Game Direction, również Elden Ring. Mm, Best Narrative, God of War Ragnarok. Best Art Direction, znów Elden Ring. Mm, Best Score and Music, y, God of War Ragnarok. I tutaj nie jestem z tego powodu zadowolony, bo według mnie Metal Hellsinger powinien wygrać. Best Audio Design, God of War Ragnarok, a liczę w zasadzie na Gran Turismo siedem tutaj w tym przypadku. Best Performance, Christopher Judge, absolutnie, absolutnie fantastyczne, fantastyczne wyróżnienie dla fantastycznego aktora. Swoją drogą na gali zapowiedział go Al Pacino, więc to też sam przyznawał, gdy stawał na scenie, że to jest dla niego nowe doświadczenie. Games for Impact tutaj As Dusk Falls. Następnie Best Ongoing Final Fantasy czternaście. Nie dziwi mnie ten wybór. Best Indie i tu już trochę jestem zdziwiony, dlatego, bo tak jak mówię, Stray, jakby nie było ok produktem e, indyczkowym, to jednak jest wiele bardziej oryginalnych gier i dla mnie tutaj Neon White powinno wygrać, no ale Best Indie Stray. Best Mobile Game Marvel Snap, zgodnie z przewidywaniami, nowy oryginalny tytuł, który dodatkowo jeszcze nie prowadzi pazernej monetyzacji. Best Community Support Final Fantasy czternaście jak najbardziej. Innovation in Accessibility absolutnie tak. God of War Ragnarok detronizuje konkurencję w zakresie accessibility. Best V R A R Moss Book dwa. Best Action Game. Tu mnie bardzo cieszy, że została wybrana właśnie Bayonetta trzy, dlatego, bo jest mimo wszystko tam dużo oryginalnych elementów. Dodatkowo jest to pod pewnymi względami bardzo oryginalna gra, a reszta albo nie kwalifikuje się tutaj powiedzmy zakresem, yy, czy nie dociąga zakresem do Bayonetty, tudzież jest po prostu wtórna, bo niektórzy by obstawiali tutaj oczywiście Call of Duty, no ale tam oryginalności gameplayu raczej nie uświadczymy. Więc wybór mnie jak najbardziej cieszy. Best Action Adventure oczywiście God of War Ragnarok. Dziwi mnie troszkę, że w żadnej z kategorii nie został wyróżniony Horizon Forbidden West. No ale cóż.
Best Role Playing Elden Ring też mnie nie dziwi, chociaż bardziej bym na przykład się cieszył z, tutaj z wyboru Xenoblade'a. Best Fighting Multiversus. E, tak jak wspominałem w trakcie, e, w trakcie mojego omawiania przed, e, przed Game Awards, Multiversus jest po prostu popularny i jest cały czas rozbudowywany. To jest tak naprawdę klon Smash Brothers, tylko że nie z postaciami z Nintendo, tylko z postaciami z w zasadzie całej biblioteki Warner Bros. Idąc dalej, Best Family, Kirby and Forgotten Land, ok, jak najbardziej, bardzo przyjemna gra rodzinna. Best Sim Strategy i tu mnie dziwi, bo dla mnie akurat Mario and Rabbids to jest bardziej R P G, bardziej właśnie gra rodzinna niż właśnie strategia i tutaj z gier strategicznych bardziej bym cisnął w Dune, Spice Wars, Total War'a czy też Victoria, no ale cóż. Najlepsza gra sportowa, wyścigowa, Gran Turismo siedem, ok. Ja bym widział właśnie bardziej w audio designie Gran Turismo siedem, a tutaj FIFA. Best Multiplayer, Splatoon trzy, też that's fine, chociaż wydawało mi się, że akurat technicznie detronizuje konkurencję Call of Duty, no ale okej. Okay. Creator of the Year Ludwig, Debut Indie Stray, też mnie to bardzo dziwi, dlatego, bo jeżeli już jako Best Indie dostało Stray, to tutaj przynajmniej mogli wyróżnić Neon White, które faktycznie jest bardzo oryginalne, tudzież właśnie Vampire Survivor, które no fajnie, że zostało wyróżnione, ale tak naprawdę to jest szał tego roku, wydaje mi się, wśród indyków, więc i jak dla mnie to będzie tak naprawdę, tak jak już mówiłem, zarzewie nowego gatunku. Idąc dalej, Best Adaptation, Arcane, jak najbardziej. Most Anticipated Game, Legend of Zelda Tears of the Kingdom, zgadzam się, też bardzo czekam, mimo że Final Fantasy szesnaście, który miał świetny trailer, do którego za chwilę nawiążę, no to jednak Zelda tutaj jest dla mnie bardziej wyczekiwanym tytułem. Best Esports Valorant, czyli zgodnie z przewidywaniami. Best Esport Athlete Jacob J. White. No i tutaj mamy te kategorie, które mnie nieszczególnie interesują, czyli właśnie Best Esport Team Loud, Best Esport Coach Bazooka Tarskoni i Best Esport Event League of Legends World Championship. Dodatkowo, dodatkowo jeszcze było głosowanie w trakcie oglądania Players Voice, które wygrało Genshin Impact. Cóż, wiele rzeczy tutaj, jeżeli chodzi o, o zwycięzców, nie dziwi mnie. Najwięcej statuetek z, z, zdobyło God of War i Elden Ring.
Trochę mnie dziwi właśnie to, że w żadnej z kategorii Horizon, Horizon Forbidden West nie zostało wyróżnione, no ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Dodatkowo, cóż, poza samymi nagrodami i cringe'owymi żartami i dziwnymi po prostu wydarzeniami, do końcówki to nawiążę za chwilę, no to mieliśmy sporo ciekawych zapowiedzi. I tutaj z takich najciekawszych, które jakby przykuły moją uwagę, no to jest nowy trailer Horizon Call of the Mountain, który obok Alyx jak dla mnie jest największym z tytułów, które, jednym z tych tytułów, które są w stanie mnie przekonać do V R-a. Następnie nowe D L C do Dead Cells nawiązujące do Castlevanii. Znowu chyba wrócę do tytułu sobie chwilę pociupać, bo no to jest naprawdę całkiem, całkiem świetny roguelite. A dodatkowo jeszcze tematyka Castlevanii tutaj jak najbardziej pasuje, bo to w sumie też jest Metroidvania. Atomic Heart otrzymał też nowy trailer i wygląda jak coś, co definitywnie chciałbym zagrać, taki bardzo dziwny, po prostu sowiecki Bioshock. Hellboy Web of Wyrd i to jest ciekawe, bo gra wygląda bardzo właśnie komiksowo, zgodnie jakby z stylistyką um, oryginalnego właśnie komiksu. Natomiast wygląda trochę topornie i nie wiem jeszcze, co o tym myśleć. Myśleć. I tutaj to mam nadzieję, że mam nadzieję, że to wszystko zostanie dobrze dopięte i dopracowane, bo e, sam styl rozgrywki przypomina trochę God of War, więc może być interesująco. Street Fighter sześć powitamy drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i no, zapowiada się po prostu świetny fighter. E, dalej Hades dwa został e, zapowiedziany i czuję znowu, że kilkadziesiąt godzin zniknie mi z życia, bo no, to będzie po prostu rozwinięcie tematu, ale też widzę, że mamy innych bogów, mamy troszeczkę inną tematykę, więc jak najbardziej idę w to. Kevin Levine w końcu ujawnił, nad czym pracuje przez dziewięć lat. Judas to jego nowy tytuł i wygląda no trochę intrygująco, ale jak klon Bioshocka. Trochę się obawiam, że po prostu zmęczy już kompletnie tą formułę i ludzie nie kupią tego. Ja podchodzę do tego z dużą rezerwą. Prequel Bayonetty wychodzi tylko na Switcha siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i wygląda inaczej, bo jest izometryczne, takie bardziej tunkowe, no ale przynajmniej wygląda jak coś, co Switch jest w stanie uciągnąć. Następnie Destiny dwa Lightfall, czyli nowy dodatek do Looter Shootera, wychodzi dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nowy trailer Suicide Squad Kill the Justice League wygląda świetnie. Już widzę, że będzie pogwizdany humor, będzie, no, to jest gra tworzona przez główne studio Rocksteady, więc tutaj ja raczej jestem przekonany, że jeżeli chodzi o jakość, no to nie zawiedziemy się.
Zobaczymy w przyszłym roku. Star Wars Jedi Survivor, czyli kontynuacja Fallen Order, otrzymała trailer i oficjalną datę siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Bardzo się jarałem, e, Fallen Order, bardzo mi się podobał, także liczę, że tutaj kontynuacja przygód, e, będzie, e, też, e, interesująca. Dune Awakening, czyli M M O w świecie prozy Herberta, to zdecydowanie coś, co będę chciał ograć. Jestem tylko ciekaw, jak to będzie wyglądało, bo tam było zaznaczone, że to jest survival M M O. Gier survivalowych akurat nie szczególnie, y, pałam miłością, wciąż to będzie coś, co będę chciał sprawdzić. Death Stranding dwa zostało zapowiedziane, jak zwykle nie wiadomo, o co chodzi. Mamy nagle jeszcze mechy, macki, po prostu because Kojima. Także no zobaczymy, co tutaj, y, nam Hideo za-, zapewni. Y, wypuszczono nowy trailer Tekkena ósemki. Y, Baldur's Gate trzy w końcu wychodzi z Early Accessu w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, co mnie bardzo cieszy. Diablo cztery nadchodzi szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, także też będzie grubo, bo z tego, co podają ludzie, którzy grali już w bety, tudzież jakieś, e, wersje preview, naprawdę dopracowano masę rzeczy. E, w końcu ta gra wygląda jak pełnoprawna kontynuacja bardziej dwójki niż trójki, czyli jest mniej kolorowo, bardziej demonicznie, bardziej krwawo. Czyli to w końcu będzie coś, co będę chciał zagrać. Dla mnie Path of Exile był kontynuacją dwójki, a nie trójka, która zbyt kolorowa była dla mnie. Natomiast tutaj no, mam nadzieję, że czwórka zostanie mm, odpowiednio, e, dopracowana. I zgodnie z, e, wcześniejszą zapowiedzią, dodatek Horizon Forbidden West o podtytule Burning Shores wyjdzie dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, co dziwnie będzie, em, dostępny wyłącznie na PlayStation pięć, więc posiadacze P S cztery mogą się czuć oszukani. Nowy Warhammer Space Marine przyjmę z otwartymi ramionami, też zostało zapowiedziane. Banishers Ghost of New E-, Eden zapowiada się też tajemniczo. Em, nowy Crash, e, to będzie jakieś party game z tego, co widzę, em, Team Battler, tego typu, tego typu zabawa, więc no nie wiem, wolałbym szczerze powiedziawszy kolejną platformówkę. Crime Boss, e, Rockay City to jest ciekawy produkt z tego, co widzę. Wyjdzie dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest tam masa gwiazd, zwłaszcza kina takiego właśnie mafijno-akcyjnego lat dziewięćdziesiątych i wcześniej. Em, I to zapowiada się na troszeczkę takie G T A, tylko właśnie z większą ilością, em, znanych aktorów. Nie podchodzę ze szczególnym entuzjazmem do tytułu, bo często jeżeli się inwestuje tyle w znane nazwiska, to niekoniecznie jakby jakość produktu będzie tutaj wystarczająca. To zobaczymy jeszcze, co z tego wyjdzie. Natomiast, e, na papierze wygląda ciekawie. Zobaczymy, jak będzie w praktyce. E, wypuszczono nowy trailer, e, do, e, D L C Cyberpunka, gdzie jedną z głównych ról będzie grał Idris Elba, także robi to wrażenie. Ja jestem ciekaw, jak, jak współpraca tutaj pomiędzy Keanu a Elbą będzie się odbywała i jak się wpisze w świat Cyberpunka. Następnie From Software uraczy nas w końcu franczyzą, której dawno nie robił, czyli Armored Core. Szósta część nadchodzi. From Software zrobił sobie chwilkę przerwy od Soulsborne'ów, także bardzo fajnie, bo ich właśnie walki mechów też były naprawdę na wysokim poziomie. I Final Fantasy szesnaście zapowiedziano na dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i trailer wygląda fenomenalnie, jestem podjarany, chociaż nie tak bardzo jak Zeldą, ale e, zdecydowanie to jest coś, co też będę miał na radarze. Na zakończenie na scenę wszedł w ogóle jakiś nastolatek dedykujący nagrody Billowi Clintonowi. Okej. Okay. Keighley tweetnął później po imprezie, że nie było to planowane, a młodzian został aresztowany po całym zdarzeniu. Nie zrobił nikomu krzywdy, ale to był taki dziwny random. Kompilację trailerów oraz najważniejszych momentów podlinkuję dla Was w opisie materiału, żebyście nie musieli oglądać całości. I to wszystko w tym wydaniu Niecodziennika Okiem Deva. Wszelkie artykuły źródłowe znajdziecie w opisie materiału. Moje nagrania znajdziecie również na wszystkich platformach podcastowych, wpisując Okiem Deva. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, udostępniania materiału dalej, a także jeżeli uważacie, że coś mi umknęło, nie mam racji, macie jakieś pytanie, na które padnie odpowiedź w następnym live'ie, coraz bliżej do niego, bo już tylko um, kilkadziesiąt subskrybentów i mamy tysiąc. No i piszcie śmiało w komentarzach, co wam przyjdzie do głowy i również jak, czy zgadzacie się powiedzmy z nagrodzonymi tutaj nominacjami. A tymczasem życzę wam solidnej dawki popkulturowej i spojrzenia na gry okiem Deva.